Z tej strony Adamowski i witam was w kolejnym fascynującym odcinku, a w sumie to nic nie będzie widać, więc jeszcze ładną kamerkę. W kolejnym fascynującym odcinku z Granny, ale dzisiaj się trochę pobawimy, nie będziemy jej przechodzić, bo na poprzednim kanale nagrałem, jak przechodzę Granny i przeszłem w sumie chyba. I tu w sumie nie będziemy robić, tylko się trochę zabawimy, bo mamy specjalną rzecz, którą mogę robić, się bawić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A mianowicie outfit. Outfit. To jest, tutaj macie ten od tego, gdzie to możecie znaleźć i sobie pobrać. Jest to szkodliwe, ale się poświęciłem. Dobra, co możemy zacząć na sam początek? Nie ma jeszcze. Tak, sprawdzimy kilka endingów w sumie. Granny jeszcze nie weszła, chyba słyszę. W sumie zerknę sobie na dół. Nic nie weszła. Nie ma Granny? Gdzie jest Granny? What the fuck? A, jest! No i widzicie, jak sami widzicie, Granny nic mi nie może zrobić. Wiesz co? Dostaniesz luta na pewno. Dzisiaj sobie trochę zabawimy, ale teraz poszukam trochę przedmiotów, żeby trochę pootwierać i trochę ponagrywać. Możemy to będzie jakiś dłuższy odcineczek. W sumie. O, mamy melona tutaj, brawo. Będzie to taki zabawny trochę odcineczek, trochę luźny odcineczek, bo jest już wieczór. Mamy tu od razu dwie kłódeczki. Sobie otworzymy. Granny nie ma jeszcze na chwilę, więc możemy poszukać kuchni. Poszperać, czy tu nie ma czegoś fajnego. Granny nic nie może zrobić, więc to jest właśnie ciekawe. To sobie może damy tutaj. Co możemy jeszcze zrobić? Pobawić się tym aż do skraszenia. Mogę na przykład jumpnąć. Mogę sobie dać speeda. Na przykład speedo, a jak kucnę. A nie, nie kucnę. Jak kucnę, to. Ale lecę, ale zasuwam, chłopie. Ale zasuwam. Myślałem, że. Ej, to też zapierdziela. Nagle. Uhuhu. A tu mamy auto, fajnie. Nie ma tu nic ciekawego, ale tu mamy lufę. Auto tego, tu mamy w sumie Można to wszystko potwierać. Kurde, ale zapieprza. No i jak widzicie, w sumie, to Granny nie może mnie dogonić. Więc za wolno, no nie? Kurde, ale zasuwamy. Dobra, możemy zrobić imprę. Imprę w sumie możemy zrobić, ale nie wiem, jak to robić. Ale trzeba się... Możemy zrobić na przykład Granny menu i możemy wziąć i strzelić ją w łeb. Gdy pójdzie spać, ale jest to... Ja nie chcę, ja już nie chcę. Dobra. Chcę normalną. A, Granny, dobra. O, dobra, zasuwamy w sumie i NPC menu. Pójdziemy może na dwór i weźmiemy w sumie wazon z góry. Wazon mi się przyda do różnych eksperymentów. Weźmiemy sobie i w sumie to sobie zostawimy to tutaj. I uwaga. Spawn Granny Hello Neighbor. Spawn Bendy. O, jest Spawn Baldi. Spawn Hello Neighbor. Spawn Slendrina. Spawn Herobrine w ogóle. Nie, ten Herobrine
What?
jest odwrócony. Czemu w ogóle? Odwrócony głowę w ogóle, dobra. Spawn as Baldi. A, jestem Baldim. O nie, Bendiego. I drugi Bendy. Jezu. Play as object? Co kurde? Czekaj, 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 czekaj. Play as Bendy. Play as default, dobra. Granny Baldi, SpongeBob House, o kurde. O kurde, wywaliło mnie. Dobra, musimy no kliknąć się. Baldi w ogóle robi jakieś breakdance'y. O Jezu, mapę wywaliło. To zajmuje cały ten. Całe podwórze zajmuje. Dobra, Baldi jest normalny. Oni latają, Granny już jest. No, wszystko lata oczywiście, ale ten domek trochę zlagował. Granny jest tu i się świeci.
Nie. On nie widzi. Jak się świeci. Ciekawe, dziwnie. Jak dziwnie się świeci. Siemano. Ale to tam nawet przejść. Tu nie ma nawet przejść nie mogę. Dobra, w sumie, że ma zresetować gierkę. Państwo, bo ten domek za dużo zlagował. Kurde, no. Tak, kurde, no zlagował ten. Musiałem zresetować gierkę. I mamy god mode włączony, to i fajnie. Sobie speeda zwiększymy do 9. Dobra, zasuwamy jakoś szybko. Dobra. Nie, może nie będziemy się skupiać zbytnio na gameplayu. Ale coś tu
Ostatni to był
poszukamy. Ale dobra. To idziemy na ten dwór. Ale zapierdzielamy. Dobra, lecimy. Lecimy, dobra.
Gadaj.
No recall, NPC menu, spawn Baldi, Old Spider. Oczywiście się kręcają. Play as Hello Neighbor.
To się nie zgadza.
Spawn Slendrina. Spawn Herobrine. I w sumie tu nikogo nie ma zbytnio. Crow Clones! Nie wyrzucaj się, nie! I się przewrócili. Okej, zawołajmy tu Granny, tylko żeby Granny ci nic nie zrobiła. I w sumie zobaczmy, jak to działa. Na przykład Granny Slendrina. What the fuck? Granny Hello Neighbor? Motherfucker? Co to jest? Ja myślałem, że to będzie taka normalna Granny, a nie Hello Neighbor, który mnie goni. Dobra. Down, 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 down. No recoil. Party mode. Up, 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 up. O, nawet Granny się świeci.
O, ona mnie nie widzi. Stuck Granny. Dobra. Siemano. Albo chodź, Granny, chodź tu, chodź tu, Granny. Chodź tu, Granny. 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 Granny się zestakowała. No to będzie jako Hello Neighbor świecący się. No nie, jest typa trochę na tej imprezie. A tu Baldi w ogóle jakiś z temu jest. Ogarnię inne mody, w których jest więcej tych postaci. Też w sumie. Mogę się schować do szafy. Oni nie mogą tańczyć w sumie. Kill Granny. Co jest? Z ciało ją wywaliło w ogóle. W ogóle też tak możemy zrobić, że milion Granny. Kurde, chyba. Albo coś jeszcze możemy. Teleport menu. Spider room. Plant room. Basement room. Kitchen. Bathroom. Teleport me to spider. Me to Granny. By nie umarła. Ale ten Hello Neighbor nie. Myślałem, że on spadnie. Carvers. O, tu możemy na przykład. Dobra. Unlimited ammo. Możemy sobie dać takie. Freeze Granny. Co jest? Dobra, lecimy sobie na górę. Ale mi gały, ale mi gały. Oj, gały, ja nie wiem, no jakieś kurde imprze takie totalne. O, tu mamy help, napis, fajny. Yo, ej. Czekaj, bo ja no nie mogę tego kliknąć. No nie wytrzymam. Dobra, ej, a mogę, ej, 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 ej. Mam pomysł taki. I to spawner, na przykład Playhouse Key. Mamy Playhouse Key. Idziemy sobie i nakierujemy na Playhouse Key. I tu jest NPC menu. Play as object. As object. Czy jestem kluczem? Tu pisze, że jestem kluczem, ale dobra.
A, stypa trochę, ale dobra. Co możemy jeszcze ogarnąć? Możemy poklikać wszystko, ale nie chcę tutaj za bardzo spakować jak grawitacja. Grawitacja. Meh, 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 meh. Latasz. A nie, nie latasz. Czemu nie latasz? Czemu nie latasz? To musi być bardzo niska grawitacja. Dobra, czekaj. Ej, bo mogę. Spawn Baldi i w sumie możemy zespawnić sobie shotguna i strzelić w niego i go wywali w kosmos. Albo o, ja mam pomysł. Limit ammo. O, siema. Czekaj. NPC menu. Granny default. Nie widzisz mnie. I lata, lata, jo. Albo też możemy robić takie fajne. Menu color, text color, save style, load scale. Co? Czekaj. Load style. Menu scale. Może to dam sobie trochę większe. I M, L, U, L. Możemy zespawnić sobie Granny Clones. I może ich mieć było. Ale nic nie będą robić. Są zestakowane, tak, nie? Teraz są odstakowane. A jak robię freeze Granny? Ja, Jezu! Co się dzieje? Ja! Ja dupia! Wszystko tu lata. Ale mi zlagowało teraz. Sorry za lagi w ogóle, nie? Ale teraz to będzie wszystko latać. No tak w to strzelę. Ja nie mam cela. Czemu to nie chcę zlecieć? Będzie wszystko latać.
No to kurde wszystko lata. O, mamy. Dobra, teraz można się skupić trochę na gameplayu. Ale to już chyba nie będzie. Czemu mi tak dziwnie ścinało? Dobra. O nie. O nie, teraz chodzenie po schodach jest dwa razy trudniejsze. O, tu mamy weapon key, weapon key, weapon, weapon, weapon! Milion grani! O, tu jest młotek od razu, Jezus Maria! Czemu ona ma czarne oczy? Czemu ona ma czarne oczy? Czemu ona ma czarne oczy? Czemu to tak dziwnie wygląda i strasznie wygląda, jak się wystraszyłem. Dobra, lecę, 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 lecę ją uwalić na Chodź tu! Piu, piu, piu. Czemu on tak dziwnie wygląda? What the fuck? A czemu to tak wolno leci? Babciu! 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 Dobra, bo mi zlagowało trochę. Trochę mi zlagowało. A jak ją w nią strzelę, to się nic nie stanie. To się nic nie stanie. Ale mogą we mnie strzelać. Znaczy mogą za mną chodzić. Ale nic się nie stanie z nimi. Niby dostała, ale nie dostała. I... A wiecie co jest najśmieszniejsze? Że one wszystkie umrą i popadają. One wszystkie padły teraz. Jezu, jaki tu jest horda Granny. Ja pierdzielę. Poryte to jest. A jak będę trzymał i patrz. To wezmę z powrotem. Będę miał niezniszczalny. A, to tak to dobra. Trochę mi już laguje. Ale dobra. Może weźmiemy młotek. O, mi laguje, to już jest poryte, chłopie. A czy przypadkiem tu się nie dawało, nie mogło się dawać tych FPS-ów, czy coś? Czy coś? Ale bo wiecie, co jest najfajniejsze? Że ja mogę... Aha, i tu prawdziwa... A, i mogę się na przykład... Close doors, all doors. Czemu ona tak dziwnie wygląda? Day Skybox. Object Quality. Sonnet Stonebox. Open doors. Tam jest melon.
Dobra. No leci za mną. A tu impra! A nie, impra nie. To tu mi bardziej jak ładnie wygląda. Wszyscy wywalali się. Master Key. Wydaje mi się, że... Ale jak przechodzę przez ten, to mam takie normalne FPS, tak? To... No, what the f... Ej, ja nic nie zrobiłem. Ja nic nie zrobiłem. Szkodzi, nie rozejrzysz się, wypierdalaj. Ej, gdzie ten tu dałem? Co się tak gapi, dupy szuka? No i 2 lata schodzić po tym. Dobra, można ten w sumie już skończyć ten odcinek, bo jest już tak poryty. Tak mi laguje. Tak mi ścięło. O, i jeszcze padlock code. I w sumie to wszystko. Tu nic nie ma. Ciekawe. No nie, dobra. Wiecie co? Ja chyba skończę ten odcinek na tym, że skończę na tym, że ucieknę z domu. No nie był to jakiś za ciekawy odcinek, ale był bardzo nudny. To jest koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał, ale będzie jeszcze więcej innych modów do innych gierek. Mam nadzieję, że taka seria wam się będzie podobała. Że chcecie więcej takich filmów. Czyli takiego typu. No ja nie przedłużam i na razie dzięki, cześć. Bye.